Cześć wszystkim! Społeczność analityczna jest z Tobą w kontakcie GURU.Markets. Dziękuję bardzo, że nas obserwujesz. Drogi widzu, uprzejmie proszę o wcześniejsze oddanie swojego królewskiego lajka. Twoje polubienie jest bardzo potrzebne do rozwoju projektu GURU.Markets. Przyjrzymy się obecnym fundamentom spółki Texas Instruments Incorporated, ticker T X N. Recenzja powstała na podstawie informacji na dzień dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma Texas Instruments należy do podkategorii Compset. W porównaniu biorą udział sześćdziesiąt dwie firmy, co jest bardzo reprezentatywne. Zaczynamy od ogólnych informacji o korporacji. Nieco dalej przyjrzymy się każdemu wskaźnikowi bardziej szczegółowo. Jeśli chcesz, możesz wstrzymać wideo. Proponujemy dokładniejsze przestudiowanie każdego wskaźnika badanej organizacji. Dostęp do bazy danych z klasyfikacją ticker jest bezpłatny i otwarty. Uprzejmie proszę o udostępnienie linku do analizy bezpieczeństwa swoim znajomym. Dziękujemy za ponowną wiadomość i inną pomoc, naprawdę tego wszystkiego potrzebujemy. Cóż, przyjaciele, w końcu zaczynamy. Kapitalizacja rynkowa korporacji Texas Instruments Incorporated wynosi sto osiemdziesiąt i pięćdziesiąt cztery setne miliarda dolarów. Kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi siedem tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt trzy miliardów dolarów. Texas Instruments Incorporated ma udział na poziomie dwa i czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcznych procent i należy do małych firm w podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki wynosi szesnaście i dziewięćdziesiąt trzy setne miliarda dolarów. Z kapitalizacją bilansową podkategorii wynoszącą siedemset dwadzieścia siedem miliardów dolarów. Texas Instruments stanowi udział dwa i trzysta dwadzieścia osiem tysięcznych procent. Porównując zajmowane udziały giełdowe i kapitalizację bilansową, widzimy, co następuje. Udział Texas Instruments Incorporated w podkategorii w przypadku oceny wartości rynkowej wynosi dwa i czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcznych procent.
Kapitalizacja bilansowa wynosi dwa i trzysta dwadzieścia osiem tysięcznych procent. To o sześć procent mniej niż udział kapitalizacji rynkowej. Ocena udziału firmy w rynku i wartości księgowej w podkategorii. Źle, minus jeden punkt. Ogólna ocena firmy Texas Instruments Incorporated zostaną zaprezentowane na końcu filmu. Proszę obejrzeć badanie do końca. Zadłużenie badanej firmy wynosi czternaście i dwieście dwadzieścia cztery tysięczne miliardów dolarów. Zobowiązania finansowe do wartości księgowej stanowią osiemdziesiąt cztery procent kapitałów własnych. Ocena zobowiązań finansowych spółki akceptowalna, zero punktów. Stosunek wartości giełdowej spółki do zysków wynosi trzydzieści i dziewięć dziesiątych. Średnia podkategorii wynosi pięćdziesiąt jeden i pięć dziesiątych, czyli jest o czterdzieści procent niższa od średniej podkategorii. Ocena stosunku ceny akcji do zysku w porównaniu z podkategorią. Dobrze, jeden punkt. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt siedem milionów dolarów. Przewidywane zyski na następne dwanaście miesięcy wstępnie szacuje się na pięć tysięcy osiemset dziewiętnaście milionów dolarów. I to o jeden procent mniej niż obecnie. Ocena przewidywanych przyszłych zysków w porównaniu z podkategorią. Znośny, zero punktów. Wskaźnik wartości spółki do przychodów wynosi dziesięć i osiem dziesiątych. Średnia dla podkategorii wynosi osiem i osiem dziesiątych i jest o dwadzieścia trzy procent wyższa niż dla podkategorii. Ocena wskaźników wartości rynkowej do swoich przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Znośny, zero punktów. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły szesnaście tysięcy osiemset milionów dolarów. Przewidywane przychody na nadchodzące dwanaście miesięcy wstępnie szacuje się na szesnaście tysięcy sześćset trzydzieści milionów dolarów. To o jeden procent mniej niż obecnie. Ocena oczekiwanych przyszłych przychodów w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Znośny, zero punktów. Jeśli interesują Cię tego typu analizy, uprzejmie prosimy o subskrybowanie naszego kanału i kliknięcie dzwonka. Dziękujemy za subskrypcję. Marża wynosi trzydzieści pięć procent, przy średniej dla podkategorii siedemnaście procent.
Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi osiemnaście procent. Ocena rentowności sprzedaży na tle wskaźników firm z podkategorii dobra, zero i pięć dziesiątych punktu. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi dwa i sto siedemdziesiąt cztery tysięczne procent, czyli o czternaście procent mniej niż udział kapitalizacji rynkowej. I odzwierciedla to rozbieżność pomiędzy obecną wartością rynkową spółki Texas Instruments, najprawdopodobniej w kierunku rewaluacji. Wysokość kapitału rynkowego na jednego pracownika firmy wynosi pięć tysięcy trzysta dziesięć tysięcy dolarów, a dla podkategorii cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt cztery tysiące dolarów. Różnica między średnią podkategorii a wynikami organizacji wynosi trzynaście i dziewięć dziesiątych procent. Oszacowanie kapitału rynkowego firmy w przeliczeniu na zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Znośny, zero punktów. Wielkość zysku na indywidualnego pracownika firmy wynosi sto siedemdziesiąt dwa i dziewięć dziesiątych tysiąca dolarów. Ze średnią dla podkategorii dziewięćdziesiąt i pięć dziesiątych tysiąca dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi dziewięćdziesiąt jeden procent. Oszacowanie zysku na pracownika w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry, zero i pięć dziesiątych punktu. Przychód firmy na jednego pracownika wynosi czterysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące dolarów. W podkategorii znajduje się pięćset trzydzieści trzy tysiące dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi osiem procent. Oszacowanie przychodu na pracownika w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Znośny, zero punktów. Wolumen transakcji sprzedaży wynosi dwa i dwie dziesiąte procent, przy średniej dla podkategorii cztery i pięć dziesiątych procent. Jest to wskaźnik ryzyka wystąpienia krótkiego nacisku. Wskaźnik R S I czternaście pokazuje dla spółki poziom czterdzieści dziewięć procent Texas Instruments. Dla podkategorii poziom R I czternaście wynosi czterdzieści osiem procent. Papiery wartościowe podkategorii wyceniane są średnio w przybliżeniu tak samo jak akcje spółki Texas Instruments. Porównanie zmian cen akcji spółki Texas Instruments i akcje podkategorii. Przekonamy się, że za dwanaście miesięcy akcje Texas Instruments wykazało zmianę o siedem i sześć dziesiątych procent. Wobec dynamiki cen w podkategorii szesnaście i siedem dziesiątych procent. Nie mówi to nic definitywnie, ale trzeba o tym pamiętać.
Przed ogłoszeniem łącznej punktacji uprzejmie prosimy. Napisz swoją ocenę firmy Texas Instruments w komentarzach do tej oceny bezpieczeństwa. Twoje uwagi znacząco przyczyniają się do rozpowszechniania projektu GURU Markets. Wynik jeden na dziesięć punktów. Średni wynik dla podkategorii dwa i pięć dziesiątych punktu. Jeśli spojrzeć bardzo szeroko na giełdę jako całość, widać, że średni wynik dla giełdy w sumie wynosi zero i trzy dziesiąte punktu. Wobec wyniku jednego punktu za Texas Instruments Incorporated. Zajrzyjmy do tabeli zamówień, jest ona dla Was dostępna, link znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie decyzje podjęte wcześniej przez referencyjny system oceny GURU Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest bezpłatny i darmowy, link w przypiętym komentarzu. W oparciu o wycenę akcji Texas Instruments, referencyjny system ocen GURU Markets decyzja została podjęta. Nie otwieraj transakcji, ponieważ Texas Instruments, przewartościowana firma podkategorii. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu pomocy GURU Markets. Jesteście najfajniejszą publicznością na całej planecie.